Znasz to uczucie, kiedy myślisz, że wszystko już wiesz, a potem życie mówi: potrzymaj mi kawę? No właśnie. Tak się czułem, kiedy zacząłem pomagać klientom z kredytami i usłyszałem te wszystkie teksty. Teksty, które padały z ust pracowników banków, z reklam, a czasem niestety też od ludzi, którzy mieli doradzać. Kiedy wchodzisz do banku, myślisz, tu pracują eksperci, którym mogę zaufać. I wiesz co? W większości przypadków tak jest. Ale bank to też firma. Firma, która chce zarobić. A to, co słyszysz od pracowników banku, często nie jest najlepszą opcją dla ciebie, tylko dla banku i czasami dla stanu konta pracownika na koniec miesiąca. Dziś opowiem Ci o największych kłamstwach i mitach, które do dziś funkcjonują wokół kredytów hipotecznych i nie tylko, i które mogą kosztować Cię dziesiątki tysięcy złotych. W każdym banku masz taką samą zdolność kredytową. Nieprawda. Każdy bank ma inny sposób liczenia zdolności, inne wskaźniki, inne założenia co do kosztów życia, inne podejście co do formy zatrudnienia. Dla jednej osoby różnica może wynosić nawet trzysta czterysta tysięcy złotych. Dlatego odrzucenie w jednym banku nie oznacza, że temat jest zamknięty. Musisz mieć dwadzieścia procent wkładu własnego. Nie. Są banki, które akceptują dziesięć procent wkładu własnego, a programy rządowe pozwalają nawet na zero procent wkładu własnego. Ten mit powstrzymuje ludzi przed zakupem mieszkania, choć formalnie mogliby działać już dziś. Pytanie tylko, kto ci to powie? Weź kredyt tam, gdzie masz konto. Będzie szybciej i łatwiej. Bank, w którym masz konto, to nie zawsze najlepszy bank do kredytu. Lojalność nic tu nie znaczy. Liczą się warunki, marża, prowizja, możliwość nadpłat. Z wygody możesz przepłacić dziesiątki tysięcy złotych. Ta karta kredytowa jest darmowa. Darmowa tylko jeśli spełnisz warunek, na przykład wydasz tysiąc złotych miesięcznie albo zrobisz pięć transakcji. Nie spełniasz? Opłata. I to bez przypomnienia. Bank liczy, że nie przeczytasz szczegółów. A co gorsze, może to podnieść warunki całego twojego kredytu hipotecznego i to będzie kosztowało cię już dziesiątki tysięcy złotych. Ubezpieczenie konta karty kredytu jest obowiązkowe. Nie jest. Masz prawo odmówić, ale często pracownik mówi, e, trzeba to zaznaczyć albo e, takie są procedury. To po prostu cross-sell. Masz wybór, tylko musisz wiedzieć, że go masz. Konto oszczędnościowe siedem procent. Bez haczyków. Z haczykami. Zawsze. Oprocentowanie zwykle dla nowych klientów, na przykład do dziesięciu tysięcy złotych i tylko przez trzy miesiące. Potem wracasz do jednego procenta i już ci się nie chce tego zmieniać. I o to chodziło bankowi. Masz działalność? To może być problem z kredytem. A, a, nie musi. Wiele banków akceptuje dochody z działalności pod warunkiem ciągłości i dobrej historii. Czasami firmowiec ma lepszą zdolność niż etatowiec z krótkim stażem, ale trzeba wiedzieć, który bank to zrozumie. W przeszłości tak było, ale odkąd powstały formy umowy B dwa B oraz wiele zawodów, które pracują na ryczałcie, a które są bardzo dobrymi zawodami, na przykład jak I T, ten fakt się bardzo mocno zmienił. Kolejny mit. To inwestycja gwarantowana. Nie możesz stracić. Nie ma czegoś takiego jak gwarantowany zysk w inwestycjach. Polisolokaty, struktury, fundusze, często z ukrytymi kosztami, długim zamrożeniem kapitału, zerowym wpływem klienta. A najgorsze, wielu ludzi podpisuje to myśląc, że kupili lokatę. Z taką umową nie masz szans na kredyt. Nie ma sensu w ogóle próbować dalej. To jedno z najbardziej szkodliwych zdań, które często słyszę od moich klientów, że usłyszeli je w banku. Jeden bank To nie wyrocznia. Zamiast zamykać temat, warto zasięgnąć drugiej opinii. I niekoniecznie w placówce, tylko u niezależnego eksperta. Najlepiej wziąć kredyt na maksymalny okres, potem się skróci. Długi okres równa się niższa rata, ale znacznie wyższe odsetki. Ludzie rzadko potem skracają kredyt, bo coś wypadło, więc realnie płacą więcej niż musieli. I owszem, wzięcie kredytu na dłuższy okres i nadpłaty to bardzo dobra opcja, ale tylko jeśli masz na to plan. Masz do tego narzędzia takie jak kalkulator, który pozwoli ci to policzyć. Ja taki mam i wy też możecie. Link macie w opisie. Jeżeli wybrałeś bank, który na to pozwala, wiesz, że żeby skrócić w niektórych bankach zapłacisz słoną prowizję, a w innych zrobisz to dopiero po kilku wizytach w oddziale, a jeszcze inne zrobią to w trzydzieści sekund online. I to taki bank trzeba wybrać, jeśli chcemy aktywnie nadpłacać kredyt. Plan kredytowy trzeba robić z głową, a nie tylko patrzeć na wysokość rat. Następne, nie można przenosić kredytu do innego banku. Jesteś już uwiązany na dwadzieścia, dwadzieścia pięć czy trzydzieści lat. Nie daj się nabrać. Można i warto. To się nazywa refinansowanie. Jeśli masz kredyt z czasów, gdy stopy procentowe były wyższe, inny bank może dać Ci niższą ratę, krótszy okres lub lepsze warunki. To nie zdrada, to dbanie o własny portfel, a bank, który Cię zniechęca, po prostu boi się konkurencji. Co dalej? Konsolidacja to zawsze najlepsze wyjście. To zależy. Konsolidacja to połączenie kilku kredytów w jeden. Brzmi dobrze. Jedna rata, niższe zobowiązanie, spokój. Ale czasem bank wydłuża okres spłaty, dokłada ubezpieczenia czy prowizję i na końcu płacisz więcej odsetek niż w kilku kredytach osobno. Konsolidacja ma sens, jeśli idzie w parze z kontrolą wydatków, a nie jest tylko odłożeniem problemu. Nie masz historii kredytowej, nie dostaniesz kredytu. Brzmi groźnie, prawda? I jakby brak kredytu w przeszłości był gorszy niż jego posiadanie. A teraz prawda. Brak historii kredytowej nie oznacza, że nie dostaniesz kredytu. To po prostu brak danych. Bank musi wtedy opierać się głównie na Twoich dochodach, stabilności zatrudnienia i ogólnej sytuacji finansowej. Owszem, dobra historia kredytowa może pomóc, ale brak historii to nie wyrok. I mówimy tu praktycznie tylko o kredytach gotówkowych, bo przy kredytach hipotecznych czysty BIK nie stanowi żadnego problemu. Co więcej, lepszy brak historii niż zła historia. Jeśli chcesz zacząć budować swoją historię, możesz wziąć coś na raty zero procent, ale to naprawdę nie jest konieczność. A już branie dwudziestu rzeczy na kredyt, na przykład na Allegro, tylko tobie zaszkodzi, bo bank widzi cię jako człowieka skłonnego do łatwego zadłużania się. Oferta jest ważna tylko dziś. To tekst, który brzmi jak szkolenia sprzed dwudziestu lat. Ech, i nadal działa. Tylko dziś prowizja zero procent, teraz tylko tu możemy panu zaproponować te warunki. To klasyczna zagrywka sprzedażowa, żeby wywołać presję i przyspieszyć twoją decyzję. Dobre oferty nie znikają z dnia na dzień. Warunki kredytowe zmieniają się najczęściej z początkiem tygodnia, miesiąca albo po decyzjach Rady Polityki Pieniężnej. A nawet jeśli bank planuje zmiany, masz czas, żeby to sprawdzić. Jeśli ktoś próbuje cię zmusić do decyzji tu i teraz, zapal sobie czerwoną lampkę. W finansach nie ma miejsca na presję. To nie zakup bułek, tylko zobowiązanie na dwadzieścia czy trzydzieści lat. W banku wszystko wygląda ładnie, dopóki nie spojrzysz w drobny druk na umowie. Dlatego nie idź do banku po poradę, idź po produkt, ale z wiedzą i narzędziami, jak użyć tego produktu. Albo po prostu pogadaj z kimś, kto ma to wszystko. Doświadczenie, wiedzę i narzędzia. Dziś to już wszystko, ale w filmie, który widzisz na ekranie, zobaczysz, co czeka Cię, kiedy nie zapłacisz na czas swojego mandatu, kredytu lub innych zobowiązań. Ciekawe? Kliknij w ikonkę, zostań ze mną na dłużej.